Witam Was w kolejnym materiale. Mamy dzisiaj ten dziwny dzień przestawiania czasu, więc normalnie jest piąta, po piątej od razu, ale niestety już jest po szóstej, czyli dzień mi się trochę skrócił. Ja już wyszedłem sobie z psami. Pierwsza rzecz, którą robię ja, a którą robicie wy, to jest oczywiście zostawcie suba, komentarz, łapkę w górę. Ja już rano, pierwsza rzecz, o której sobie dzisiaj też porozmawiamy, wypiłem taki shaker zero siedem wody. Wyszedłem sobie z psami. Drugą rzecz, którą teraz robię, to moja poranna y, suplementacja, czyli taki drugi shaker i tu poleci już glutamina. Typowo na poprawę pracy jelit. Możecie też glutaminę używać na przykład w trakcie treningu. Niektórzy takie metodyki stosują. No ja generalnie, tak jak mówię, typowo gdzieś tam skupiam się na pracy y, tych jelit, a niektórzy też ją używają pod kątem, y, tak jak gdzieś tam chyba nawet w internetach jest napisane, y, pod kątem budowy masy mięśniowej. Czy jest to prawda, czy nie jest to prawda, no możecie to rozpatrywać w ten sposób, że jeżeli powiedzmy jelita nie będą wam działały, to masy mięśniowej nie będziecie budowali, więc poniekąd jest to prawda. Do mm, tego mm, glutaminy leci kardaryna, czyli G W, którą używam cały rok i też raczej pod takim kątem prozdrowotnym, bo niektórzy skupiają się na y, jej działaniu y, spalającym tłuszcz. Ja ją używam typowo pod kątem poprawy lipidogramu, więc ja sobie to teraz łyknę. Nie wiem, czy słyszeliście, ale Czarek już marudzi, bo jest głodny. Ja sobie to teraz łyknę. Yy, dam wszystkim yy, jedzenie. Zabieram się za moje śniadanie, yy, bo są zmiany. Jakie zmiany? Tego dowiecie się, yy, myślę, za chwil kilka, yy, bo trzeba było trochę, że tak powiem, świeżości wprowadzić yy, w ten mój proces. Także zostańcie ze mną, yy, opowiem wam o tych zmianach, pogadamy sobie o tej wodzie, zrobimy sobie oczywiście dzień jedzenia dzisiaj i a propos tych zmian też wam powiem, czy warto wprowadzać takie okresy, czy nie warto wprowadzać takich okresów. Także widzimy się już przy śniadaniu. Panowie siedzą i czekają.
Koty już marudzą. Koty mają na wzniesieniu, żeby przypadkiem pieski mnie podjadły. Okej. Także jedni już załatwieni. Teraz idziemy załatwiać drugich. Już szykujemy, panowie. Już szykujemy. Siedzieć i czekać mi tu grzecznie. Szefowie gotowi do startu. Bierz. No. Także zostawimy ich tu teraz w spokoju, bo będzie to trwało prawdopodobnie parę sekund. A ja się zabieram za moje śniadanie. Dobra, więc ja zabieram się za moje śniadanie. Na śniadanie co? Zrobię sobie dwa bajgle. Zrobię sobie te dwa bajgle z jajkami, trochę szynki z indyka i yy, dwa plastry, dwa plastry sera proteinowego. Do tego dopiję odżywkę, żeby dobić białko. E, makro się zmieniło. E, potem wam powiem, jak się zmieniło, bo nie pamiętam dokładnie. Ale generalnie przy ostatnim raporcie e, zapytałem się Sasa, co sądzi o e, minikacie, bo opcja dwa, e, którą mu zaproponowałem, to napisałem mu o e, M K pod kątem poprawy apetytu, aczkolwiek od razu mu zasugerowałem, że raczej nie jestem zwolennikiem <clears throat> używania, chyba że w ekstremalnych y, przypadkach. Y, na co on mi odpowiedział, że y, jeżeli chodzi o minikata, to na moim etapie, na którym jestem, powiedział jak najbardziej. Y, jeżeli chodzi o M K, powiedział, że y, ma bardzo podobne zdanie do mojego, czyli nie jest zwolennikiem e, używania e, tego typu środków, ponieważ e, napisał mi, że w najczęstszych przypadkach dzieje się tak, że e, po skończeniu stosowania jest jeszcze <laughs> gorzej niż było na początku. Więc yy, zrobiliśmy tego minikata, rozpisał mi nowe makro, które wam podam, bo tam się e, białko zostało bez zmian. Jedynie co się zmieniło, to oczywiście tłuszcze i węglowodany w dzień treningowy i dzień nietreningowy. I teraz czy warto i po co robić takiego minikata? <clears throat> Generalnie moim zdaniem, wrzucę sobie tylko bajgle do airfryera. Warto, ale pod kątem raz poprawy apetytu, druga rzecz pod kątem powiedzmy spuszczenia trochę tej wody podskórnej, bo ta waga nam trochę spadnie, mm, nieznacznie oczywiście, to znaczy nieznacznie, zależy tak naprawdę jak długo mm, tego minikata będziecie sobie y, prowadzić. No generalnie głównie chodzi o to, żeby gdzieś tam poprawić ten apetyt i spuścić tej e, wody.
Więc myślę, że potrwa to, nie wiem, no, <laughs> ja bym chciał generalnie jak najdłużej, ale myślę, że potrwa to jakieś no, dwa, trzy, dwa, trzy tygodnie może. Mm, okresy tych minikatów też raczej są y, krótkie. Są to raczej drastyczne cięcia kalorii. Żeby wam to zobrazować, no to u mnie na przykład e, same węglowodany zmniejszyły się aż o połowę. E, więc e, no, nie jest wskazane gdzieś tam dłuższe przebywanie mm, w tym stanie. No, od razu mi z rana mm, rymy wyszły. Więc no, typowo pod kątem u mnie jest to tego poprawy tego jedzenia, bo napisał mi też, że mm, nie chce, żebym się w jakiś tamkolwiek sposób męczył z tym. A no już nie było wesoło, bo dalej to jedzenie nie jest jakieś super finezyjne, aczkolwiek no teraz już jestem na etapie, że powiedzmy czuję trochę to, że mi się chce jeść, więc już jest jakiś plus, bo już było naprawdę tragicznie. Najgorzej miałem oczywiście, nie wiem dlaczego, ale yy, z mięsem. Nie smakowało mi w żaden sposób mięso ani w żadnej formie. No ale jadłem. Bo co się oszukiwać, no to jakby nie jest, yy, nie jest sport, którym patrzysz na to, co lubisz, a raczej po prostu to robisz. Ale ja już mówię typowo gdzieś tam pod kątem zawodów, nie? Nie mówię o takim, takim hobbystycznym trenowaniu na siłowni, bo to jest y, oczywiście bardzo spoko. Każdy sport generalnie na poziomie hobbystycznym y, będzie zdrowy. Nie będzie zdrowy, jeżeli już go będziecie uprawiali jakby na jakimś tam poziomie ekstremalnym, nie? Tak to wygląda. Czyli ej, panowie, cicho mi tu, bo mi sąsiadów pobudzicie. Jeszcze rano idąc z psami spotkałem sąsiadkę, która trochę się zdziwiła e, i <laughs> mówi do mnie, czy ja jestem świadom, że starego czasu jest przed piątą. A ja jej mówię, no, że ja tak normalnie wstaję. Patrzyła na mnie trochę jak na kosmitę, ale cóż, e, więc wracając do tematu, zaraz wam powiem, jak zmienia się ta kaloryczność, tylko sobie wezmę telefon, bo tego dokładnie nie pamiętam. Więc na dzień dzisiejszy wygląda to tak. W dzień nietreningowy mamy białko tak jak było, czyli trzysta pięćdziesiąt gramów. Tłuszcze spadły w dzień nietreningowy ze stu dwudziestu na osiemdziesiąt i węglowodany spadły z sześciuset na trzysta. W dzień treningowy białko to samo, czyli trzysta pięćdziesiąt. Węglowodany spadły z ośmiuset na pięćset i yy, tłuszcze spadły z stu na sześćdziesiąt, więc na dzień dzisiejszy się to mm, tak prezentuje. Kalorycznie mniej więcej to wychodzi w dzień nietreningowy trzy tysiące trzysta dwadzieścia kalorii, a w dzień treningowy trzy tysiące dziewięćset czterdzieści kalorii, z tym, że ja liczę same produkty, więc może to wychodzić nieco inaczej. Mam nadzieję, że teraz nie zaparujecie od jajek. Chyba nie zaparujecie. No, więc prezentuje się to y, na razie w ten sposób. Y, na, i czuję się du- dużo, dużo lepiej. Mam nadzieję, że to jeszcze potrwa trochę dłużej. Dobra, ja sobie sklejam moje buły i zaraz Wam pokażę, jak będzie wyglądało śniadanie w wersji finalnej. No i gotowe danie prezentuje się tak. Szyneczka, ser na dole, jajko na górze. Tu mi wyszło fajnie, bo wyszło płynne. Tu mi się rozwaliło, jak wrzucałem na patelnię. Mamy szejka z białeczka. No i ten posiłek ma osiemdziesiąt gramów węglowodanów, sześćdziesiąt gramów białka, piętnaście gramów tłuszczy. Ja się zabieram za jedzenie, za pracę. Potem lecę z flexem na szkolenie, posiłek potreningowy, trening nóg. Jak co niedziela. Także widzimy się w kolejnym ujęciu. Przechodzimy już do drugiego posiłku i ja mam ostatnio taki patent, żeby łatwiej przejadać łosoś. Mieszam go z kurczakiem, ryżem i do tego sobie zrobię fasolkę szparagową. To będzie mój posiłek przedtreningowy, który też będzie zakładał osiemdziesiąt gramów węglowodanów, sześćdziesiąt gramów białka i dziesięć gramów tłuszczy tutaj będzie. Co do ryżu i kurczaka, mam to już tutaj w pojemniku. Zostało mi po prostu z wczoraj, bo wczoraj miałem cheat meala i, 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 i po prostu nie zdążyłem tego dojeść, bo był taki dosyć napięty dzień, więc zostało mi to na dzisiaj. Właśnie a propos cheat meali. Dalej mam jeden w tygodniu, to znaczy to gdzieś tam rotujemy zawsze co tydzień. Co czasami się to zmienia, czasami się to nie zmienia, mm, ale na razie mam tak, że po prostu mam jeden cheat meal w tygodniu. Po prostu jedyne zalecenie, jakie mam, to żeby nie przekraczać w nim dwóch tysięcy kalorii. No myślę, że wczoraj nie przekroczyłem, bo waga w sumie została. Aha, a propos wagi, no dzisiaj mamy, dzisiaj mamy niedzielę, więc od środy trzymam się tego e, deficytu.
I waga w sumie się trzyma na stu dziewięciu kilogramach, co jest bardzo dobrym prognostykiem. Zobaczymy, jak to finalnie się skończy. Aczkolwiek dla mnie waga, to zawsze tłumaczę gdzieś tam moim podopiecznym, to jest tylko cyferka, więc ja się na tym jakoś super nie skupiam. Ważniejszy jest po prostu wygląd, bo czym więcej gdzieś tam mam tych podopiecznych, tym bardziej zauważam taki schemat, że bardzo często jak nauczę ludzi odpowiednio trenować i narzucę im odpowiedni plan treningowy oraz taki system działania, to niekoniecznie jest tak, że ta waga się gdzieś tam super zmienia, ale bardzo często jest tak, że zmienia się bardzo mocno kompozycja tej sylwetki, więc można nawet powiedzieć, że taka rekompozycja zachodzi. Ile mamy tego łososia? dwieście trzydzieści, więc ja sobie to na połowę podzielę. Yy, podsmażę go na patelni. Akurat kupiłem bardzo fajnego łososia, bo on ma tylko cztery gramy tłuszczu w stu gramach, co jest bardzo fajnym wynikiem, tylko widzę, że będę musiał chyba powyciągać tu z niego jakieś, te, jakieś ości. Dobra, to ja sobie to powyciągam. No i tak się prezentuje już mój posiłek przedtreningowy. Tak jak mówiłem, jest tu kurczak, łosoś, e, fasolka, jest tam e, ryż e, i pięć mililitrów oliwy, żeby było dziesięć gramów tego białka. Więc ja to pakuję, zbieram się pomału z Flexem na szkolenie. Tam już sobie po szkoleniu ten posiłek na szybko zjem, żeby do godzinki móc jechać, yy, robić nogi. Tak jak widzicie, no, ten minikat też tak naprawdę jest po to, żeby yy, przełamać trochę tą stagnację w yy, tej masie, poczuć trochę tego głodu, żeby to ciało mogło się zmobilizować znowu do trawienia tego jedzenia, bo jak nie trawicie i trawienie wam leży, no to progres wam w żaden sposób nie pójdzie. Także ja się zbieram i widzimy się już w następnym ujęciu. Dobra, myśmy już przyjechali na miejsce. Tam już pieski. O, a ja idę po pana Flexa. Zostań, Fleksiu. Zostań. Tak. Przypniemy cię. Pan duży nos. No i hop.
Co, idziemy, Flexio? My się zbieramy zrobić robotę. Potem ja idę robić swoją robotę na treningu nóg. Wróciłem już właśnie z treningu. Lecę z posiłkiem potreningowym. Finezji nie ma, że tak powiem. Będą to płatki owsiane. E, tutaj widzicie z jabłkiem, trochę orzechów. Oczywiście odżywka. E, to jest akurat jedyny posiłek w ciągu dnia, który ma sto gramów węglowodanów, e, sześćdziesiąt gramów białka i dziesięć gramów tłuszczy, więc jakby białko i, e, i, i, i tłuszcz się nie zmienia, bodajże tylko chyba w jednym posiłku mam więcej tłuszczy. E, i węglowodany zmieniają się tylko w tym posiłku, więc ja to sobie robię w ten sposób, e, żeby te posiłki nie były jakieś ogromne. E, co do treningu, to dzisiaj jakiś totalny przypływ mocy. Nie wiem, co to się stało, ale, ale same rekordy, bo na rumuńskim ciągu, gdzie przy tej, przy tej mojej e, kontuzji kręgosłupa, no staram się zawsze uważać, to dzisiaj poszło sto osiemdziesiąt kilogramów, na suwnicy poszło trzysta dziesięć, gdzie tam metodyka serii jest taka, yy, że zaczynamy po prostu, taka rampa jakby, zaczynamy od dwóch talerzy na stronę, robimy dwadzieścia ruchów, kolejne dwa talerze dwadzieścia ruchów, kolejne dwa talerze dwadzieścia ruchów i robimy po prostu tak długo, aż nie zrobicie dwudziestu ruchów, gdzie mi em, ta ostatnia seria siadła nawet na szesnaście ruchów, więc bardzo, bardzo dużo. Ale do czego chciałem Wam nawiązać? Rano wspominałem o wodzie. Co wam chcę przekazać na temat wody? Mm, bo ostatnio bardzo często łapię na tym moich podopiecznych. E, nie pijecie wody. Pijcie tą wodę. Jeżeli chcecie, żeby te wasze jelita dobrze pracowały, jeżeli chcecie, żebyście się dobrze czuli, bo już małe odwodnienie będzie warunkowało wasze gorsze samopoczucie, no to musicie w jakiś sposób te płyny uzupełniać. Nie czujecie pragnienia, ustawiajcie sobie budziki w telefonie, ściągnijcie sobie jakieś aplikacje, żeby cały czas wam przypominało o tym piciu tej wody, cokolwiek, bo czasami może być tak, że wasze ciało niekoniecznie będzie rozróżniało uczucie głodu od uczucia pragnienia, więc wy możecie myśleć, że jesteście głodni, a możecie tak naprawdę być spragnieni. Więc na tym bym się wam polecał skupić. Kolejna rzecz, no jeżeli chcecie budować w, jakiś, w jakikolwiek sposób masę mięśniową, no to niestety tą wodę musicie uzupełniać, bo bez tego nie zbudujecie żadnej masy mięśniowej, a jak ja słyszę u chłopa powiedzmy między osiemdziesiąt a sto kilogramów, że on pije dwa litry wody, no to, to mnie aż, że tak powiem, telepie, bo dziewczyny mi piją po cztery litry, między trzy cztery litry, więc e, <laughs> no, czasami ludzie jakby skupiają się na, na pierdołach, na jakichś rzeczach, które nie będą miały jakiegoś super przełożenia wtedy, kiedy leżą wam tak naprawdę podstawy. Więc na tym bym się poradził wam skupić. Ja spróbuję tutaj już zutylizować sobie czarka, zjeść posiłek potreningowy. No i my widzimy się już w następnym posiłku. To już będzie czwarty dokładnie. Ok, ja już lecę z kolejnym posiłkiem, bo trochę czas goni, a wciągnęła mnie praca i nie będzie to nic wybitnego, bo będzie to kura, ryż, oliwa i jakieś tam warzywo. Pewnie pomidor z czystego lenistwa, bo jeszcze mam trochę raportów do zrobienia, ale nagrywam to z innego powodu, nie po to, żeby wam pokazać, jak się, jak się kurczaka yy, kroi czy coś w tym stylu, tylko nagrywam wam to z tego powodu, yy, że ostatnio się właśnie spotkałem yy, z czymś takim, że niektórzy moi klienci właśnie narzekali na brak jakby może już nie samej organizacji, ale brak umiejętności przygotowania jedzenia, nie wiem, czy to dobrze nazwałem. W każdym razie chodzi o to, że najczęstszym problemem często jest to, że <clears throat> liczycie sobie te kalorie w jakimś fitatu czy coś w tym stylu, czy innej aplikacji, mniejsza o to. I widzicie, czuję skubany kurczaka. Yy, liczycie sobie te kalorie w aplikacji. No i yy, problem pojawia się wtedy <laughs> przeważnie na ostatnim posiłku. A dlaczego pojawia się problem? No zostaje wam jakaś dziwna kaloryka na tą kolację i nie jesteście w stanie często czegokolwiek tam <clears throat> dopasować. Co ja wam polecam zrobić? Polecam wam po prostu planować te posiłki, bo nie da się tego zrobić, to znaczy nie da się. Na już większym poziomie, że tak powiem, wtajemniczenia da się to zrobić w ten sposób, bo jesteście bardziej świadomi po prostu tych kalorii, ale na samym, że tak powiem, początku tej drogi nie będziecie tego umieli tak oszacować, żeby te posiłki wam się mniej więcej zgadzały. Więc ja zawsze planuję, planuję. Ja zawsze radzę, jeżeli ktoś nie chce po prostu jadłospisu, tylko chce sobie sam liczyć, no to zawsze radzę, żeby te posiłki sobie dzień prędzej zaplanował, a najlepiej jakby je zaplanował i od razu ugotował, bo wtedy jest najmniejsze prawdopodobieństwo tego, że wypadniecie z rytmu. A yy, co jak co, ale jak to dobrze rozplanujecie, no to gwarantuję Wam, że w godzinę jesteście w stanie zrobić sobie posiłki nawet na dwa dni z góry. Moja żona kiedyś robiła zresztą tak, że y, robiła sobie w weekend, w niedzielę, jak y, pracowała gdzieś tam w biurze, robiła sobie posiłki na y, poniedziałek, wtorek i środa. W środę robiła na y, czwartek, piątek, no i y, weekend sobie gotowała na świeżo, nie? Więc to taki mój tip odnośnie tego, jak macie problem z y, gdzieś tam trzymaniem michy, bo tak y, może nawet nie przesadzę, ale pewnie w dziewięćdziesięciu procentach to jest główną przyczyną, dlaczego ludzie najczęściej polegają, polegają? Polegną, polegną. Yy, polegną na tych pierwszych, na tych, na tych po prostu pierwszych krokach yy, z tym jadłospisem. Więc słyszeliście mikrofalówkę? Ugotował mi się właśnie ryż w tym moim magicznym pojemniku. Dużo osób o niego pytało. Pewnie w Lidlu go już nie znajdziecie, ale znajdziecie go w internecie. Wpiszcie sobie po prostu pojemnik do gotowania ryżu Curver przez C i przez V, no to e, znajdziecie. Ja przyprawiam kurczaka, smażę. Yy, kurczaka mam trzy porcje, ryżu sobie ugotowałem również trzysta gram, czyli trzy porcje. No i y, wszystko zmontuję y, i pokażę Wam, jak to będzie nieskomplikowanie wyglądało. Także widzimy się przy gotowym daniu. No i tu już mam gotowy posiłek. Ryż, oliwa, sól, pomidor, kurczak, więc mi nie pozostaje nic innego jak zabierać się do jedzenia i e, jeżeli kolejny posiłek będzie taki sam, a możliwe, że tak będzie, bo trochę mnie czas goni, e, to już Wam tego nie będę pokazywał i będziemy się widzieli przy kolacji, a jak zdążę zrobić coś innego, no to Wam jeszcze pokażę. Także widzimy się następnym razem. No i przechodzimy już do kolacji, bo tak jak Wam wcześniej mówiłem, zjadłem po prostu dwa razy to samo e, dla wygody, bo ten dzień mi się trochę e, skrócił.
Jeszcze nie dość, że miałem dużo pracy, to po tym treningu mnie totalnie odcięło, mm, więc jeszcze pół godzinki musiałem się zdrzemnąć. Yy, I teraz tak, ostatnim posiłkiem będzie shake. Yy, shake na yy, płatkach jaglanych. Ich będzie, ich będzie węglowodanów będzie osiemdziesiąt, tłuszczu będzie dziesięć, yy, białka będzie tym razem pięćdziesiąt. Yy, ja generalnie największy problem, jeżeli chodzi o jedzenie, to mam pod koniec dnia, więc jeszcze sobie tu generalnie miodu doleję, będzie jeszcze mniej objętościowe. Nie wiem, czy słyszycie, ale Czarek tam coś marudzi. Yy, więc ja tu sobie sypię płatki i jak już po prostu czuję, że jestem pełny, yy, żeby nie wpychać, bo jeszcze, no tak jak mówię, dzisiaj jest niedziela, tego minikata zacząłem w środę, więc no prawdopodobnie to jeszcze nie zaskoczyło tak, jak powinno zaskoczyć. Widzę na pewno, że mniej wody trzymam, a waga, no tak jak mówię, się za bardzo nie zmieniła, ale po prostu widzę to najbardziej po skarpetkach, że nie zostawiają mi śladu. I po tym, że rano jak wstaję, to wcześniej miałem tak, że po prostu totalnie nie czułem, totalnie nie czułem głodu, a teraz już mam tak, że jakiś tam lekki głodzik yy, poczuję. Więc mamy te płatki jaglane pięćdziesiąt gramów, czyli czterdzieści gramów węglowodanów. Do tego mam yy, borówki sto pięćdziesiąt, czyli kolejne dwadzieścia gramów węglowodanów. To już mamy sześćdziesiąt. Do tego sobie wleję trzysta mililitrów białek jaj. Czarek! Co się dzieje? Czarek? Czarku? No co? Co się dzieje? Co ty się tak drzesz? Co? Skakuj. Dobra, yy, do tego sobie strzelę dwadzieścia gramów miodu i po prostu odżywkę białkową jako tłuszcze, masło lub yy, masło orzechowe lub czekolada gorzka. To po prostu wszystko zblenduję i sobie łyknę. Najlepiej mi się po takim posiłku śpi, bo mogę po takim posiłku dosyć szybko iść spać. Więc jeżeli macie problem z tym przejedzeniem, to polecam taką metodę. A jeżeli nie macie problemu z przejedzeniem, to z kolei nie polecam takiej metody, bo jedyne co, to będziecie bardziej głodni. Mój dzień jedzenia wygląda dalej, widzicie, niezbyt zaskakująco i finezyjnie, ale staram się, staram się po prostu przetrwać, żeby skończyć jakoś tą masę, bo generalnie jeżeli chodzi o sam wygląd, to no myślę, że będzie trochę tych kilogramów więcej, Ostatnią redukcję w tamtym roku w grudniu skończyłem na niecałych dziewięćdziesięciu kilogramach. Więc liczę, że no gdzieś koło tych dziewięćdziesięciu, dziewięćdziesięciu, może nawet dwóch, jakby było dobrze, zostanie z tego. No bo generalnie docelowa kategoria to będzie dziewięćdziesiątka. Więc ja sobie to szybko zblenduję. Jak oglądaliście kiedyś gumisie, to wygląda to jak sok z gumy jagód. Pomijając jeszcze to, że borówki są <clears throat> super owocem pod kątem antyoksydantów. <clears throat> Trochę mi się tu wylało, także będę to musiał zetrzeć, ale no generalnie tak będzie wyglądał ten dzień jedzenia. Jeszcze raz Wam e, przypomnę i sobie makro. Dzisiaj był dzień treningowy, czyli było trzysta pięćdziesiąt gramów białka, pięćset gramów węglowodanów i sześćdziesiąt gramów tłuszczy, co daje nam jakieś trzy tysiące dziewięćset czterdzieści kalorii. I to jest właśnie po tym już obcięciu, czyli w tym minikacie. Także mam nadzieję, że po tym dzisiejszym materiale dowiedzieliście się, czy jest sens robić takie minikaty, po co robić takie minikaty, kiedy je robić, bo niektórzy uważają, że nie warto jest stosować takie zabiegi. No ja już Wam moje zdanie powiedziałem, zresztą sam w sumie nawet zaproponowałem Sasowi, żeby pójść w tą stronę. Także ja też, jak trzeba, to stosuję to u swoich podopiecznych, więc ja już nie przedłużam. Jeżeli macie jakieś pomysły, chcielibyście się czegoś dowiedzieć, napiszcie to oczywiście w komentarzu. Zostawcie suba, lajka, jakiś komentarz i do następnego.